Bezchmurna noc, 3 minuty do północy, głucha cisza, ciemność. Słychać cykady, odgłosy, żadnej żywej duszy, ciche wołanie pomocy.
Nic ci nie pomoże.
Myśli, ciągnąc ją za włosy. Młoda, drobna, piękna, ciężarna dziewczyna kończy swoje życie, kiedy jak prosiaka ją zarzyna. Czuje, jak krew mu odpływa gdzieś poniżej pasa, rozcina jej brzuch, wyrzynając z niej dzieciaka. Śliczne różowe usta wypluwają strugę krwi, wielkie niebieskie oczy już przestają się tlić. Zakrwawione dziecko wyrzuca gdzieś w stronę krzaków, jej wybebeszone ciało pozostawia dla gapów. To już kolejna ofiara naszego bohatera. Patrzy na jej martwe ciało, do rozporka się dobiera. Tak się kończy ten akt tej czarnej historii. Pozwól, że ci opowiem, jak wyglądały jej początki. Młody, zdrowy chłopiec na świat przyszedł w jednej z polskich wsi. Nikt nie widział, kiedy zło wpadło przez otwarte drzwi do umysłu podatnego na różne perwersje. O destrukcji czegoś, co oddycha, marzył we śnie. W wieku lat 10 zabił swoje pierwsze zwierzę. Skręcił kotu kark, w głowie krzyczy głos. Jeszcze, jeszcze ta wewnętrzna czerń pochłonęła go całego. Ten morderczy zew chciałby pożreć coś większego. Długo czekać nie musiał na nową okazję. Kąpiącą się w rzece siostrę uderzył głazem. Tak rozpoczął swoją pogoń za nowymi ofiarami, by wysysać z nich życie morderczymi narzędziami.
Narzędziami.